Dzień dobry. W imieniu Pana Prezydenta Piotra Grzymowicza oraz pani prezydenta Bukadisza. Witam wszystkich Państwa na briefniku prasowym, które realizowaliśmy w związku z początkiem się w Prokuraturze Regionalnej w postępowaniem. Jest z nami również pan dr Padeł Łobacz, na reprezentujący pana prezydenta Piotra Grzymowicza. I Szanowni Państwo, ze względu na dobro toczącego się postępowania od razu bardzo proszę, by po oświadczeniu, które przeczyta Pan Prezydent i powie również kilka słów od siebie, by nie zadawali Państwa pytań. Panie Prezydencie. Dziękuję bardzo. Serdecznie witam wszystkich Państwa. Dzisiaj troszkę w innych okolicznościach, ale na pewno bardzo ważnych dla mnie i dla naszej gminy. A wobec tego pozwólcie, że na początku przedstawię swoje oświadczenie, które przesłałem również wczoraj. Na pewno Państwo otrzymaliście jako media i mieliście już również możliwość z nim się zapoznania, ale za Państwem, za Państwa również pośrednictwem chciałbym, bo przecież jest robiona dzisiejsza relacja i będzie prezentowana zapewne również dalej jeszcze w mediach, ażeby dotarła ona do naszych mieszkańców. Szanowni Państwo, od kilku lat życie publiczne Olsztyna jest wstrząsane informacjami na temat działalności Olsztyńskiego Stowarzyszenia Europejskie Centrum Wsparcia Społecznego Helper prowadzącego w latach 2011-2017 środowiskowe domy samopomocy. W poniedziałek, ostatni poniedziałek, 18 listopada, w Prokuraturze Regionalnej w Białymstoku. Postawiono mi zarzut niedopełnienia obowiązków i jednocześnie działania na szkodę interesu publicznego. Związane to jest z postępowaniem prowadzonym wobec Stowarzyszenia Helper. Postępowanie toczy się w sprawie nadużyć gospodarczych związanych z nieuprawnionym wykorzystywaniem przez to Stowarzyszenie otrzymywanych dotacji. Dotacji otrzymywanych ze Skarbu Państwa poprzez wojewodę i samorząd Olsztyna. Jestem w najwyższym stopniu, podkreślam to, zbulwersowany i zdziwiony faktem stawiania pod moim adresem zarzutów w sprawie, w której nie mam sobie nic do zarzucenia, a wręcz przeciwnie, to ja i kierowany przeze mnie urząd jesteśmy ofiarami przestępstwa. Prokuratura postawiła mi zarzuty, pomimo, iż to ja, nasza gmina, bo reprezentuję ją jako prezydent miasta, podejmowaliśmy i podejmujemy wobec stowarzyszenia różne działania kontrolne i idące w ślad za nimi powiadomienia prokuratury o podejrzeniu przestępstwa, o podejrzeniu, o podejrzeniach przestępczych, Działań przez to stowarzyszenie na szkodę interesu publicznego, na szkodę interesu gminy. Jednocześnie do wojewody warmińsko-mazurskiego już w 2015 roku, marzec 2015 roku, dotarła informacja z ówczesnego Urzędu Kontroli Skarbowej o nieprawidłowościach w wykorzystywaniu otrzymywanych przez stowarzyszenie helper dotacji. Jednakże nie byłem. Ja, samorząd, nasz, jakikolwiek samorząd, którego również dotyczy ta sprawa, informowany przez aparat państwowy, przez służby państwowe, że nieprawidłowości w stowarzyszeniu Helper zostały wykryte i mają miejsce. Występowałem do pana wojewody, do służb skarbowych, o to, a do, ażeby udostępniono mi tę notę sygnalizacyjną do dnia dzisiejszego jej nie otrzymałem. Zostałem po prostu poinformowany, że no na razie nie otrzymam aczkolwiek aczkolwiek e, również jest informacja, że w tej sprawie w najbliższym czasie będzie wydana stosowna informacja. W świetle podjętych działań prokuratorskich chciałbym zapewnić, że na pewno będę bronił dobrego imienia, własnego honoru. Nie zamierzam na pewno milczeć, bo zawsze wypowiadam się, po pierwsze na pewno mając na względzie interes publiczny, mówiąc o. Naszej gminie i działalności, którą ja i za którą odpowiadam i prowadzę wraz z moimi urzędnikami. A po drugie, nie mam nic do ukrycia, ja ani moi współpracownicy, bo działaliśmy transparentnie i na pewno działaliśmy i działamy uczciwie. Jednocześnie proszę Państwa, jako media, o. E, podawanie pełnych moich personaliów, bo tak jak powiedziałem, nie mając nic do ukrycia. No, nie chciałbym być pokazywany jako ten, który ma jakąś opaskę na oczach. Zawsze stanę, jak zawsze to było do kamery. Zawsze będę mieć swoje zdanie i zawsze na pewno będę na pewno będę wyjaśniał wszystkie kwestie. Które dotyczą funkcjonowania gminy, za które ja również odpowiadam. Wierzę, że postępowanie prokuratorskie potwierdzi zarówno niezasadność zarzutów, jak i moją i moich urzędników w tym zakresie niewinność i prawidłowe działanie. I teraz od siebie kilka słów, szanowni państwo. Jak Państwo wiecie, to nie tylko ja, ale i również inni samorządowcy. Zostali posądzeni, czy też osobami podejrzanymi w sprawie, która toczy się co najmniej od 2014 roku. Media podawały już, to przeczytałem ostatnio, ale media podawały w roku 2016, że główny inspektor informacji finansowej zauważył i jednocześnie podjął, działania związane ze stowarzyszeniem Helper w zakresie nieprawidłowości finansowych. Na podstawie tej informacji, jakby czytałem w mediach, wojewoda warmińsko-mazurski, o czym wspomniałem w moim oświadczeniu, w roku 2015, ostatni marca otrzymał notę sygnalizacyjną z Urzędu Kontroli Skarbowej, gdzie Podane zostały informacje, które stanowią tajemnicę skarbową, ale informacje, które powinny były dotrzeć do wszystkich samorządowców, bo nie po to są organy państwa i odpowiednie służby, a żeby stwierdzając określone fakty, a szczególnie przestępstwo w zakresie defraudacji środków publicznych. Nie informować tych, którzy czy za których pośrednictwem te środki przekazywane są na szczytną działalność, bo ta działalność związana ze środowiskowymi domami samopomocy, a mamy ich w Olsztynie 10, była, jest prowadzona przez bardzo wiele stowarzyszeń i nigdy nie mieliśmy sytuacji, żeby jakiekolwiek stowarzyszenie rozliczyło się w sposób nieprawidłowy a jednocześnie ukradło jakieś pieniądze. To dopiero wyszło w przypadku Helpera poprzez działania służb państwowych, które informowały pełnomocnika rządu w terenie, pana wojewodę, o tej sytuacji. A więc, szanowni państwo, obowiązkiem służb, obowiązkiem organów państwa. Było natychmiastowe powiadomienie również wszystkich samorządowców o zagrożeniu, o występowaniu takiego zjawiska, gdyż, gdyż uniknęlibyśmy kolejnych, oczywiście w tym zakresie, działań przestępczych prowadzonych przez Stowarzyszenie HELPE. No przecież w roku 2015 pan Wojewoda przyznawał kolejne środki, wskazując, Jakie to stowarzyszenia mają te środki otrzymać? Te środki były przeznaczone zarówno w roku 2015, jak i w roku 2016. No bo przecież jest ciągłość funkcjonowania zarówno zadań gminy, które kierowane są do osób ze schorzeniami na Alzheimera, do osób naprawdę potrzebującymi pomocy i muszącymi być objęte stosowną, całodobową czy też dzienną opieką. I skoro służby wiedziały od kilku lat o tym, no to tym bardziej jest to zastanawiające i zaskakujące, że samorządy o tym nie zostały poinformowane. I wiedział o tym zarówno wojewoda z PO i PSL-u, i wiedział o tym również Wojewoda Nowy, który przejął obowiązki, bo przecież te pieniądze dalej były i w nadzorze oczywiście i zawsze pozostają, zarówno samorządu, jak i wojewody. No wobec tego, tak jak powiedziałem, grupa przestępcza, która działała w tym okresie czasu, długiego czasu, rzeczywiście naraziła. Samorządy na stratę środków publicznych. My nie pozostawaliśmy i nie pozostajemy bezczynni. My prowadzimy swoje postępowania, swoje dochodzenia, zgłaszaliśmy i zgłaszamy do prokuratury i wydajemy stosowne również decyzje, które mam nadzieję doprowadzą do oczywiście stosownej sprawiedliwości. Również chciałbym dodać, że ja i moi urzędnicy na każdym etapie codziennie dokładają stosownych zarówno działań zaangażowania biorąc pod uwagę ich doświadczenie i kompetencje żeby nasi mieszkańcy w ramach oczywiście zadań własnych gminy w jak najszerszym zakresie mieli je zaspokojone a wobec tego kończąc dziękuję serdecznie państwu że Dzisiaj mogę przekazać Państwu informacje, które na tym etapie, o czym powiedziała Pani Rzecznik, są możliwe do przekazania. Jestem przekonany, że tak jak do tej pory, swoją uczciwą pracą, zaangażowaniem, udowodnię wraz oczywiście z moimi współpracownikami, że nasze działania. Po prostu były uczciwe i oczywiście najgorsze jest to w tym, w tym jest to, że gro tych środków oczywiście zostało wykorzystanych w sposób na pewno właściwy do osób, które były objęte tą opieką, bo ich było około 500 przez te wszystkie lata funkcjonowania środowiskowych domów samopomocy. Stosowna opieka, określony poziom tej opieki był sprawowany i został zrealizowany. Natomiast oczywiście tam, gdzie, gdzie występują nieprawidłowości, o których dzisiaj w części oczywiście wiemy, bo przecież nie my prowadzimy postępowanie prokuratorskie, tylko są odpowiednie służby, od tego e, jestem przekonany, że będziemy w stanie udowodnić, że jako gmina i ja jako prezydent działaliśmy w sposób zgodny z prawem. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i poproszę o zabranie głosu panią Prezydent Ewa Szanowni Państwo, ja jako osoba nadzorująca Wydział Zdrowia, Polityki Społecznej i Organizacji Pozarządowych, mogę Państwa poinformować, że Pan Prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz wydał wobec Stowarzyszenia Helper decyzje administracyjne, w sprawie określenia wysokości dotacji podlegającej zwrotowi z uwagi na wydatkowanie dotacji niezgodnie z przeznaczeniem lub w nadmiernej wysokości. Ponadto zostały złożone stosowne wnioski do prokuratury, pozwy cywilne. Wszystkie te działania prowadzone przez Urząd Miasta Olsztyna potwierdzają, że pan prezydent w najwyższym stopniu podejmował i podejmuje działania świadczące o dbałości o dobro i interes gminy działania, które prowadzone są w sposób uczciwy, rzetelny i zgodnie z przepisami prawa. Dziękuję. Dziękujemy bardzo. Nie ma najmniejszych przeszkód, żeby prezydent miasta sprawował swoją funkcję. Prokurator nie zdecydował o tym, ażeby prezydenta zawiesić w obowiązkach. Zastosował, co państwo już wiecie, bo wynika to z komunikatu też prokuratury, Poręczenie majątkowe i to wszystko. Także pan prezydent może pracować, może wykonywać swoje obowiązki i nie ma ku temu żadnych przeszkód. Jakiego poręczenie? Poręczenie majątkowe zostało stosowane w kwocie 80 tysięcy złotych. Dziękujemy państwu bardzo. teraz.